Jesteśmy razem już kilka lat, idziemy na randkę, o co pytać? Przecież wszystko już o sobie wiemy. Randka to nie tylko kolacja, spacerek, ale przede wszystkim czas na rozmowę i bycie na siebie uważnym. Mogłyby mieć taki tytuł: Jestem ciebie cały czas ciekawa. Jest to dobry czas na wspominki. Może jest jakaś taka sytuacja, w której właśnie byliście mega szczęśliwi, byliście razem, która was rozśmiesza do dzisiaj i którą właśnie lubicie wspominać. Oczywiście nie jest to czas do odgrzewania kotletów ani rozmowy o byłych, ale ci, którzy są tutaj na tym kanale, bardzo, bardzo rzadko odgrzewają stare kotleciory. Randka to też dobra okazja na to, żeby zwrócić uwagę na małe rzeczy, które mega w sobie lubimy, czyli doceniamy się za małe rzeczy.
W takiej randce
Możemy też powiedzieć sobie, co ostatnio nam się podobało w naszym <clears throat> zbliżeniu. Jest to też na pewno dobra okazja, żeby porozmawiać o planach wakacyjnych, o jakichś miłych weekendach. Jest to też bardzo dobra okazja, żeby podziękować sobie za coś, docenić się za małą rzecz, choćby taką, że kochacie na przykład jak ta osoba przynosi wam rano kawusie. To takie moje. Randki nie tylko na początku relacji mogą być naprawdę mega super. Tak by the way, ostatnio w Londynie kupiłam ten róż i po prostu jest amazing. W Londynie. Ja robię zakupy w Londynie. Dajcie znać, jakie wy macie tipy.